Cześć! Sprawiłem sobie na święta kolejny już rower elektryczny marki Engwe, tym razem model C dwadzieścia Pro. Jest to składany rower elektryczny z renomowanym silnikiem Bafang o mocy dwieście pięćdziesiąt watów oraz ogromną baterią o pojemności aż dziewiętnaście przecinek dwa amperogodziny, co zdaniem producenta daje mu zasięg aż stu pięćdziesięciu kilometrów. Rower ma doskonały stosunek ceny do jakości. Jak sprawuje się rower, jakie ma wady i jakie zalety oraz co możemy wyciągnąć z ukrytych funkcji sterownika, o tym w dalszej części filmu. Zapraszam też do oglądania innych filmów na temat ogrzewania, pomp ciepła, fotowoltaiki. Na kanale znajdziecie też setki recenzji różnych innowacyjnych produktów, jak rowery elektryczne, hulajnogi, roboty sprzątające, drony, telefony, smartwatche i wiele innych. Zachęcam do subskrybowania kanału, a zwłaszcza do komentowania. Engwe C dwadzieścia Pro można kupić w sklepie producenta z wysyłką z europejskiego magazynu. O ile wcześniejsze modele przychodziły w trzy dni od zakupu, to tym razem czekałem ponad tydzień. Rower wersji Pro kosztuje osiemset trzydzieści dwa euro, czyli około trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych z kodem rabatowym, który znajdziecie w opisie filmu, zaś w polskich sklepach internetowych do kupienia jest za około cztery tysiące złotych. Rower dostarczono w bardzo dużym kartonie, wszystkie elementy były bardzo dobrze zabezpieczone pianką i styropianem. Montaż roweru jest dosyć prosty i nie powinien zająć więcej niż dwie godziny. Rower jest w dziewięćdziesięciu procentach poskładany, wystarczy tylko przykręcić przednie koło, kierownicę, siodełko, oświetlenie na przód, błotniki oraz pedały. Komplet zawiera zestaw potrzebnych kluczy, imbusy oraz śrubokręt. W zestawie jest też ładowarka oraz instrukcja obsługi. Przy montażu musiałem przesunąć dzwonek, który był zbyt blisko sterownika, oraz odwrócić światełko odblaskowe. Rower sprzedawany jest w dwóch wersjach, podstawowej i Pro. Główna różnica to bateria. W podstawowej wersji ma dziesięć przecinek cztery amperogodziny, a w wersji Pro pojemność baterii to aż dziewiętnaście przecinek dwa amperogodziny. Podstawowa wersja nie ma wyświetlacza L C D, ma też koła o szerokości dwa przecinek cztery cala w porównaniu do trzycalowych w Engwe C dwadzieścia Pro. W tańszej wersji siodełko ma też amortyzację, prawdopodobnie z powodu mniejszej średnicy opon. Ostatnią zauważalną różnicą jest waga. Wersja Pro ze względu na większy akumulator jest cięższa, jej masa to dwadzieścia cztery kilogramy.
C dwadzieścia Pro ma najbardziej futurystyczny wygląd spośród rowerów tej marki. Profil ramy to nie tylko zwykła puszka lub rura, a zmyślnie wyprofilowana konstrukcja. Rower jest składany, co sprawia, że można go włożyć do bagażnika samochodu lub schować gdzieś w mieszkaniu. Po rozłożeniu jego długość to sto sześćdziesiąt cztery centymetry, a wysokość sto trzydzieści centymetrów. Rower ma składaną kierownicę, składane pedały oraz łamany jest w połowie, dzięki czemu po złożeniu nie zajmuje zbyt dużo miejsca. Zarówno kierownica, jak i siodełko ma regulowaną wysokość, co pozwoli nam uzyskać bardzo komfortową, wyprostowaną pozycję. Rower nadaje się dla osób o wzroście od stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów do dwóch metrów i dziesięciu centymetrów. Baterię ulokowano w ramie roweru, można ją ładować wewnątrz, a także po wyjęciu z ramy. Bateria jest zabezpieczona przed kradzieżą zamkiem, który znajduje się od spodu ramy. Tam też włączamy zasilanie roweru. Przedni widelec jest dobrej jakości, amortyzator nie ma regulacji twardości, ale został skalibrowany do odpowiedniej twardości. Rowerek wyposażono w mechaniczne hamulce tarczowe, tylny hamulec jest dobrze ustawiony, przedni należy wyregulować po założeniu koła. Na tyle mamy budżetowe siedmiobiegowe przerzutki Shimano Tourney, zaś w tylnym kole zamontowano bezszczotkowy silnik Bafang o mocy dwieście pięćdziesiąt watów, który umożliwia rowerowi pracę w trzech trybach jazdy: wspomaganie pedałów, w pełni elektrycznym trybie, czyli skuter, i bez wspomagania. Na kierownicy po prawej stronie znajduje się manetka zmiany biegów oraz manetka przyspieszenia. W środku jest wyświetlacz sterownika, o którego możliwościach i ukrytych funkcjach opowiem później. Cała konstrukcja ze stopu aluminium jest niezwykle solidna. Nie podoba mi się, że kable przy kierownicy nie są zamaskowane i są wyraźnie widoczne. Jazda. Zacznę od bardzo wygodnej pozycji na rowerze. Nie musimy się pochylać, aby trzymać kierownicę w dłoniach. Do tego dochodzi bardzo wygodne siodełko i stosunkowo szerokie opony. Całość sprawia, że jeździ się tym rowerem niesamowicie wygodnie, choć nie tak dobrze jak Engwe Engine Pro. Do szczęścia brakuje jedynie amortyzatora z tyłu lub sztycy siodełka. Jazda bez wspomagania jest lżejsza niż w modelach z oponami o szerokości czterech cali, jednak dwunastocalowe koła z trzycalowymi oponami mają wystarczająco dobrą przyczepność, aby jeździć nimi po drogach miejskich, jak i po drogach szutrowych czy leśnych. Nierówności nie są mu straszne.
Rama jest na tyle solidna, że możemy sobie pozwolić na nieco bardziej ekstremalne jazdy, zjazdy z górek i tym podobne. Rower jest dosyć cichy. Silnik możemy usłyszeć jedynie podczas podjazdu pod górę. Silnik ma moc dwieście pięćdziesiąt watów, co pozwala rozpędzić rower do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, a ze wspomaganiem nawet okolice trzydziestu kilometrów na godzinę. Silnik jest wystarczająco mocny, aby pokonywać umiarkowane wzniesienia bez pedałowania. Rower ma też manetkę przyspieszenia, co czyni go skuterem. To już powoduje, że pojazdem nie można się poruszać po drogach publicznych. Manetkę można łatwo odłączyć fizycznie lub w ustawieniach sterownika, co pokażę później. Moim zdaniem prawo powinno dopuszczać używanie przepustnicy, co bardzo ułatwia start ze skrzyżowania lub pod delikatną górkę. Rozwiązanie idealne dla osób starszych. Tarcze hamulcowe mają, zdaje się, mniejszą średnicę od tych w modelach E P dwa Pro i Engine Pro. Hamulce należy wyregulować zaraz po wyjęciu roweru z pudełka, a przerzutki zazwyczaj są dobrze wyregulowane. Oprócz designu, jedną z najważniejszych cech Engwe C dwadzieścia Pro jest bateria. Napięcie trzydzieści sześć woltów nie powala na kolana, ale już pojemność dziewiętnaście przecinek dwa amperogodziny robi wrażenie. Jest to niemal dwukrotnie większa pojemność od większości rowerów w tym samym przedziale cenowym. Producent deklaruje, że rower w trybie wspomagania może pokonać aż sto pięćdziesiąt kilometrów, jednak jeżdżąc dosyć szybko zrobimy około stu kilometrów w trybie wspomagania i około pięćdziesięciu kilometrów w trybie skutera. Wiem, że niektórzy osiągają większe dystanse, jednak mi przyszło testować rower w zimie, więc i bateria ma gorsze parametry. Czas ładowania jest zaskakująco krótki, biorąc pod uwagę ogromną pojemność baterii, zajmuje to około sześciu godzin. Manetka sterownika jest trochę inna niż w większości rowerów elektrycznych. Ma aż pięć przycisków, klasycznie plus i minus na górze, ale przycisk uruchomienia nie znajduje się pomiędzy tymi przyciskami, a jest na dolnej krawędzi. Kolejne dwa przyciski znajdują się na prawej krawędzi. Tym dolnym włączamy oświetlenie, a górnym zmieniamy wyświetlane dane, jak dystans całkowity, dystans okresowy, prędkość maksymalna, czy też prędkość średnia. Plus i minus służą do zmiany mocy wspomagania, a mówiąc inaczej, to ogranicznik maksymalnej prędkości. Na wyświetlaczu po włączeniu widzimy stan naładowania baterii, aktualną prędkość, aktywny bieg, czyli moc wspomagania oraz przejechany dystans. Domyślnie manetka przyspieszenia nie jest aktywna, a maksymalna prędkość jest ustawiona na dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jest to zgodne z obowiązującymi w Polsce przepisami prawa. Aby aktywować manetkę, musimy ją przekręcić do oporu i jednocześnie przytrzymać lewy hamulec i włączyć sterownik.
Wyświetli się błąd dwadzieścia dwa i jak mrugnie osiem razy, to zwalniamy hamulec, a następnie manetkę przepustnicy. W ten sam sposób można wyłączyć manetkę przyspieszenia. Sterownik oferuje też funkcję tempomatu, którą można uruchomić tylko po aktywacji manetki. Aby jechać stale tą samą prędkością, bez potrzeby trzymania manetki, wystarczy utrzymywać przez osiem sekund stałą prędkość. Tempomat wyłączy naciśnięcie hamulca lub ponowne użycie manetki przyspieszenia. Naciskając i przytrzymując przycisk minus, zostanie włączony tryb spacerowy. Rower pojedzie ze stałą prędkością sześciu kilometrów na godzinę. Sterownik zawiera również ukryte menu, które uruchamiamy poprzez jednocześnie przytrzymanie przycisków plus i minus. Menu serwisowe umożliwia wyzerowanie przebiegu, wybór jednostek, kilometry lub mile, lub też, y, ustawienie jasności wyświetlacza. Do kolejnego podmenu wchodzimy poprzez przytrzymanie jednoczesne plus i minus, a następnie jednocześnie minus oraz i, czyli boczny górny przycisk. Tam pojawi się menu nazwane L D do ustawienia średnicy koła. Następnie mamy L S, w którym możemy ustawić ograniczenie prędkości w przedziale od dwunastu kilometrów do sześćdziesięciu. Przypomnę, że zarówno aktywacja manetki przyspieszenia, jak i podniesienie maksymalnej prędkości ponad dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę czyni rower nielegalnym pojazdem na drogach publicznych. Jest jeszcze jedno podmenu, do którego wchodzimy poprzez przytrzymanie jednoczesne plus oraz minus, a po wejściu do podmenu ponownie przytrzymanie jednoczesne plus oraz minus. Tam między innymi można wybrać w funkcji S C R, ile progów wspomagania ma mieć rower. Domyślnie jest to od zera do pięciu, a można wybrać następujące skale biegów. Poziomy zero trzy, jeden trzy, zero pięć, jeden pięć, zero siedem, jeden siedem oraz zero dziewięć i od jeden do dziewięciu. Osobiście preferuję skalę siedmiu lub dziewięciu biegów, a zwłaszcza jak rower ma szybkość maksymalną powyżej czterdziestu kilometrów na godzinę. Jadąc z innym posiadaczem elektryka, można łatwiej wstrzelić się w tą samą prędkość. W funkcji S C A można ustalić, ile procent mocy ma dostawać każdy poziom wspomagania. Inną ciekawą funkcją, nazwaną P S D, jest wprowadzenie hasła startowego. Domyślnie jest to dwanaście dwanaście. Po aktywowaniu tej funkcji po każdym uruchomieniu sterownika trzeba będzie wpisać hasło. Link do pełnej instrukcji sterownika w języku polskim znajdziecie w opisie tego filmu.
Podsumowując, jest to bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo fajny rower za nieduże pieniądze. Ma doskonały stosunek ceny do jakości, pozwala osiągnąć bardzo duży dystans, jak na rower w tej cenie. Brakuje mi do szczęścia tylko amortyzowanego tyłu roweru. Nieestetycznie wyglądają kable wiszące obok kierownicy, ale niestety wszystkie rowery o tym kształcie tak to mają rozwiązane. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego razu. Cześć.